Siema, bakteria, Piknik T V. Zapraszam Was na kibolskie relacje z dziewiątej kolejki Ekstraklasy. W dzisiejszym wydaniu zobaczycie między innymi Komisjo Ligi, dokąd zmierzasz? Osiemdziesięciolecie na Cichej. Lech na zakazie. Zapraszam na piknik! Na mecz do Zabrza przyjechało dwadzieścia siedem osób z klubu kibica niepełnosprawnych. Torcida na swoim sektorze oprócz standardowego oflagowania wywiesiła również płótna G K S-u, Wisłoki, Rowu oraz kilka transparentów. Dwa skierowane były do spółki Stadion. Zabrzańscy kibice mają dosyć ciągle przedłużającej się budowy stadionu w Zabrzu. Kolejne transy to Stop Islamizacji w Polsce oraz Komisjo Ligi, dokąd zmierzasz. Łącznie na stadionie w Zabrzu zebrało się ponad pięć tysięcy widzów. Pasy na wyjazd do Lubina wybrały się transportem kołowym. Na sektorze zameldowali się w kilkadziesiąt głów. Kibole Zagłębia dość licznie zebrali się na przodku. Oprócz standardowego oflagowania na płocie znalazły się także dwa transparenty. Komisjo Ligi dokąd zmierzasz oraz Stop Islamizacji Polski. W Lubinie na trybunach zasiadło ponad sześć tysięcy widzów. Portowcy nie mogli pojawić się oficjalnie w Mielcu. Gospodarze utworzyli skromny młyn, skąd dopingowali swoich zawodników w towarzystwie kilku flag i sektorówki. Ten mecz na żywo oglądało dwa tysiące siedemset widzów. Oficjalna liczba Wiślaków na meczu z Podbeskidziem to sześćset siedemdziesiąt cztery osoby. trzydzieści dwie osoby nie dotarły na wyjazd z powodu awarii jednego z autokarów. Goście w klatce wywiesili cztery flagi, w tym jedną Lazio. Kibice Podbeskidzia zebrali się w około dwustupięćdziesięcioosobowym młynie. Wywiesili jedną flagę oraz transparent. Komisjo Ligi, dokąd zmierzacie? Stop islamizacji. Gospodarze pozdrowili z trybun prezesa Wojciecha Boreckiego, który nakazał w trakcie meczu ściągnąć kibicom transparent. Gdy władze klubu dostały odpowiedź, że płótno będzie wisiało cały mecz, kibice usłyszeli, że mają wynosić się ze stadionu. W związku z tym Podbeskidzie opuściło sektor i zostało na koronie stadionu, by tam dalej prowadzić doping. Po tym meczu Stowarzyszenie Sympatyków Klubu Podbeskidzie Bielsko-Biała poinformowało, że od kolejnego meczu nie będzie brało udziału w organizowaniu dopingu na meczach Podbeskidzia. W Bielsku zasiadło sześć i pół tysiąca widzów. Lechistów zabrakło w Gliwicach z powodu zakazu wyjazdowego. Gliwiczanie dość szczelnie wypełnili swój młyn, na którym wisiało kilka flag. Piast wobec ostatnich problemów kibiców z działaczami skandował w trakcie meczu: cały zarząd niech pamięta, kibic klubu to rzecz święta. Gospodarze w drugiej połowie odpalili racę. Ten mecz oglądało niecałe sześć tysięcy widzów. Legioniści do Chorzowa przyjechali w osiemset dziewięćdziesiąt osób, w tym także kibole Zagłębia i B K S u. Na płocie wywiesili sześć flag oraz transparent Uwolnić Maćka i dla ziomka po szalu. Tego dnia niebiescy obchodzili osiemdziesięciolecie stadionu przy ulicy Cichej. Przed meczem w Chorzowie Batorym odbył się przemarsz, na którym odpalono dużo pirotechniki. Na rozpoczęcie meczu kibice zgromadzeni na trybunach unieśli w górę kartki z napisem Górny Śląsk. Sporo osób przyniosło swoje własne śląskie flagi, które były widoczne na każdym sektorze zajmowanym przez fanów ruchu. Płot gospodarzy przyozdobiony został wieloma flagami regionu. Oprócz tego wisiały też płótna Elany, Widzewa oraz kilka transparentów. Psychofan Zając P D W, Herman wracaj do zdrowia, Marcel trzymaj się, Komisjo Ligi dokąd zmierzasz, Stop islamizacji. A także warszawscy posrańcy, który zawisł w pobliżu sektora gości i odnosił się do niedawnej odmowy ze strony fanów Legii. W drugiej połowie grupa Ultras Niebiescy zaprezentowała oprawę. Na płocie zawisł malowany transparent z hasłem Bóg, honor, ojczyzna, a nad głowami pojawiła się sektorówka zakrywająca cały młyn ze śląskim orłem obejmującym herb ruchu oraz znak H. Po chwili, gdy sektorówka zeszła w dół, na sektorze zapłonęło osiemdziesiąt rac. Ten mecz zgromadził na trybuny przy ulicy Cichej dziewięć tysięcy trzystu widzów.
Lechici ten mecz na żywo obejrzeć mogli dzięki uprzejmości gospodarzy. Na sektorze gości zameldowali się w dwieście siedem osób. Kibice Jagi na początku meczu wyrzucili konfetti i cały mecz głośno dopingowali. Na płocie oprócz flag wywiesili kilka transparentów poświęconych problemowi najeżdżającej Europę hordy islamistów. W Białymstoku na trybunach zasiadło ponad dziewiętnaście tysięcy widzów, co było najwyższą frekwencją w kolejce. Fani z Łęcznej do Kielc przyjechali w siedemdziesiąt pięć osób z jedną flagą. Kielczanie oprócz swoich flag wywiesili także dwa transparenty. Komisjo Ligi dokąd zmierzasz oraz Brak nam silnych polityków, mamy rządy pajacyków. Zamiast przykład brać z Orbana przed Angelą na kolanach. Ten mecz na żywo obejrzało ponad pięć i pół tysiąca widzów. W tym wydaniu to już wszystko. Wszyscy kibole solidarnie sprzeciwiają się idiotycznym decyzjom Komisji Ligi. Już jutro będziecie mogli zobaczyć także, co działo się na trybunach niższych lig. Pamiętajcie wbijać na Face oraz subskrybować nasz kanał, żeby być na bieżąco. Oglądajcie Piknik T V!